Witam serdecznie. Podczas dzisiejszego spotkania online przedstawię zastosowanie jednego z bardziej popularnych narzędzi coachingowych, które nazywa się Koło Życia. Nazywam się Emilia Urbanowicz. Ukończyłam studia podyplomowe z coachingu profesjonalnego, ponadto kurs pierwszego stopnia z racjonalnej terapii zachowania. Wiele lat pracowałam jako szkoleniowiec, wykładowca, a obecnie zawodowo związana jestem z szeroko pojętym obszarem zdrowia. Dzisiejsze spotkanie potrwa około dwudziestu do trzydziestu minut. W wirtualnym pokoju goszczę dzisiaj Anię. Witam Cię, Aniu, serdecznie. Ania wyraziła zgodę na nagrywanie sesji, udostępnienie filmu z tego spotkania. Aniu, będziesz brała aktywny udział w spotkaniu, dlatego sprawdzimy łącze i wyjaśnię Ci krótko techniczną obsługę pokoju, żebyśmy się dobrze rozumiały. Chciałabym, żebyś potwierdziła mi na czacie, czy dobrze mnie słyszysz. Wiem, że nie będziesz korzystała dzisiaj z mikrofonu, że będziesz się porozumiewała tylko w, ze mną w formie y, pisemnej. Potwierdziłaś, że dobrze mnie słyszysz. Ja teraz przypomnę Ci krótko, jak wygląda praca w formie online. Udostępnię Ci tablicę. To, z czego będziesz korzystała, to będzie ołówek, który jest tu w tym miejscu, i czcionka. Również będziesz korzystała z czatu. Czat już potwierdziłaś, że wiesz, jak się obsługuje, czyli piszesz dokładnie w tym miejscu, po czym naciskasz zielony przycisk wyślij. Ołówek do zaznaczania kresek masz w tym miejscu, natomiast naciskając T wybierasz czcionkę, która umożliwia Ci pisanie. To jest to, co, z czego będziesz korzystała dzisiaj. Czy to jest dla Ciebie jasne? Potwierdź. Czy mam jeszcze Ci coś wyjaśnić dodatkowo? Na bieżąco, jeżeli byłyby jakieś problemy, to będziesz zadawała mi pytania. Jeszcze chciałabym Ci pokazać jedno miejsce, mianowicie masz tutaj taki przycisk. Jak go rozwiniesz, Jak go rozwiniesz, to masz takie y, sygnały. Podnieś rękę, zgadzam się, nie zgadzam się, mów głośniej, mów ciszej, potrzebuję pomocy, wyczyść mój status. Też możesz z tego korzystać i ja będę wiedziała, że ty czegoś nie rozumiesz, że coś ode mnie chcesz, jakiejś pomocy. Czy to jest dla ciebie jasne? Ania pisze, jasne. Okej, wszystko w porządku. Wracamy zatem do prezentacji. Narzędzie, które dzisiaj wykorzystam, nazywa się Koło Życia. To takie bardzo popularne narzędzie stosowane na sesjach coachingowych w różnych wariantach. Podzielone jest na osiem części, czy na dziesięć części. W naszym przypadku dzisiaj to będzie na osiem części. Każda z nich to jest odrębny obszar, który wypełnia Twoje życie. Ja przygotowałam ten podział i do każdej części przypisałam obszar, który najczęściej występuje w tego typu ćwiczeniu. Ale podczas ćwiczenia będziesz mogła to zmienić w zależności od tego, co jest dla Ciebie najważniejsze. Teraz omówię narzędzie do ćwiczenia i poszczególne jego obszary. Najczęściej występującym obszarem w tego typu ćwiczeniach to jest rodzina, czyli Twoje życie rodzinne, małżeńskie, relacje z dziećmi, rodzicami, rodzeństwem. Inny obszar to zdrowie i wypoczynek, czyli jak dbasz o siebie. Kolejny obszar to praca, czyli Twoja kariera zawodowa. Kolejny obszar to wiara i nie tylko wiara, Twoje całe życie duchowe. Rozwój osobisty, czyli co robisz, żeby się rozwijać, żeby zmieniać swoje życie na lepsze. Uczucie, Twoje życie towarzyskie, przyjaciele, zaangażowanie społeczne. Środowisko życia, czyli to, co Ciebie otacza, dom, mieszkanie, samochód, wszystko wokół. I pieniądze, czyli dochody, inwestycje, zamożność, bezpieczeństwo finansowe. Wiesz teraz, jak wygląda narzędzie? Teraz chciałabym, żebyś dokonała samoanalizy swojego życia. Udostępnię Ci tablicę, tak jak to zrobiłam poprzednio. I na tej tablicy chciałabym, żebyś zaznaczyła, na ile jesteś usatysfakcjonowana w poszczególnych obszarach. Chciałabym, żebyś przy pomocy ołówka i przy pomocy czcionki zaznaczyła swoje koło życia. Najpierw chciałabym, żebyś mi powiedziała, czy zostawisz takie obszary, czy jest jakiś obszar, który chciałabyś wymienić. Jeżeli chcesz któryś obszar zmienić, to przy pomocy ołówka skreśl to, co ja napisałam, a przy pomocy czcionki napisz to, co uważasz, że w twoim życiu jest ważniejsze. Czy będziesz dokonywała zmian w obszarach? Chcesz zostawić tak, jak jest. Ok. W takim razie przy pomocy ołówka, tutaj masz ołówek, przypominam Ci, chwyć ten ołówek i zamaluj w poszczególnych obszarach poziom satysfakcji. Dokonaj tego w skali od jednego do dziesięciu, żeby Ci było łatwiej. To ja tutaj w tym miejscu zaznaczyłam poszczególne koła, jaka to jest, jaka to jest skala. Chciałabym, żebyś wzięła pod uwagę to, ile w tym obszarze z siebie dajesz, a ile bierzesz. Gdybyś miała jakieś problemy techniczne, daj znać, żebym mogła Ci pomóc. Jak skończysz, jak skończysz, to chciałabym, żebyś dała znać, że już skończyłaś.
To nie musi być pięknie zamalowane. Jeśli teraz robisz to ze względu na estetykę, to jest to dość czytelne, widoczne. I jak skończysz, napisz na czacie, że chcesz, żeby tak zostało. Czyli tak chcesz, żeby zostało. Ok. Ja to, co zaznaczyłaś, zapiszę w pliku P D F i po spotkaniu, i po spotkaniu wyślę Ci, żebyś widziała, co zaznaczyłaś i być może to będziesz wykorzystywała w przyszłości. Gdy patrzysz na wyniki, co Ci się rzuca w oczy? Anna pisze, Aniu, nie denerwuj się moją ciszą. To, że ja do Ciebie się nie odzywam, chodzi o to, żeby, żebyś Ty mogła się skupić, żebyś Ty mogła myśleć. Ta cisza czasami jest najważniejsza. Spójrz na swoje koło. Zobacz, czy ono jest w równowadze. Z wiarą jest na bakier, czyli twoje życie duchowe jest na bakier. Twoje koło jest dość równomierne, aczkolwiek wyobraź sobie, że masz takie koło, że masz takie cztery koła w swoim samochodzie i wybierasz się w podróż. Czy wygodnie ci się jedzie? Nie bardzo, nie. Który z tych obszarów jest siłą napędową w twoim życiu? Rodzina.
Jak oceniasz ten obszar? Oceniasz go na dziesięć procent, czyli na dziesięć punktów, czyli w stu procentach jesteś z tego zadowolona. To jest bardzo istotne, ponieważ również przedstawiłaś to, że to jest twoja siła napędowa. Czy jest obszar, nad którymś, nad którym chciałabyś popracować, w którym chciałabyś poprawić jakość swojego życia? Chyba nie. To chciałabym podsumować dzisiejsze spotkanie. Dzisiaj dokonałaś takiej pobieżnej samoanalizy, samooceny. Wierzę, że pochylisz się jeszcze nad tym narzędziem, głębiej przemyślisz te obszary, co chcesz i jak chcesz, żeby było. Potem dokonasz wyboru dotyczącego procesu zmiany na lepsze. Dzisiaj poznałaś, jak ja pracuję, jak pracuję online. Jeżeli zdecydujesz się na dalszą współpracę, to zapraszam na bezpłatną sesję coachingową. Taka sesja będzie trwała około godziny, półtorej. Teraz udostępnię Ci ankietę i proszę, żebyś ją wypełniła. Jest to dla mnie bardzo ważne w doskonaleniu mojej pracy. Ankieta jest również bardzo prosta, zawiera sześć pytań, pięć zamkniętych, jedno otwarte. I proszę, żebyś szczerze dokonała odpowiedzi na postawione pytania. W szóstym pytaniu napisz, co jeszcze można poprawić, co można udoskonalić. Udostępniam Ci tablicę i możesz już y, zaznaczyć wyniki na tej ankiecie. W szóstym pytaniu możesz pisać czcionką. Anna pisze coś na czacie.
Anna woli chyba pisać na czacie. Wszystko zrozumiałam i nie trzeba nic poprawić. Tak napisała. W takim razie bardzo Ci dziękuję za wypełnienie ankiety. Dziękuję Ci za to spotkanie. Zapisz sobie kontakt do mnie, gdybyś chciała się ze mną umówić na kolejną sesję. Jeżeli byś chciała skorzystać z sesji coachingowej, to wskazane byłoby, żebyś miała również mikrofon. Wtedy będzie nam łatwiej porozumiewać się ze sobą. Wskazane było, żebyś miała mikrofon i słuchawki typu headset. Ułatwi nam to pracę. Ja bardzo dziękuję Ci za spotkanie i do usłyszenia, mam nadzieję. Dziękuję bardzo.